Dzień dobry we wtoreczek, jak widzicie, zgodnie z obietnicą, z tym co zapowiadałem, dzisiaj zaczynamy dzionek od zrywania parkietu z izolatki. W międzyczasie jeszcze od noworodków z kojca też parkiet widłomanem poleciał, także na początek dnia takie najgorsze tematy. No troszkę mi się też dzisiaj zeszło, bo trochę tych spraw miałem takich formalnych do ogarnięcia. No i tak dzionek od 11 można powiedzieć, że zacząłem, ale nie tracimy reszty dnia, tylko aktywnie. Jeszcze w międzyczasie kiszonkę z kukurydzy odkryłem, zostało mi tam tylko opony odwieźć i folię poodcinać i będzie gotowe, także po kolei. Najpierw jedno, potem będziemy brać się za kiszoneczki i może coś jeszcze dzisiaj w polu uda się poszarpać, bo przed akcją makaron, przed rozwożeniem makaronu chcę właśnie takie kąty wszystkie posprzątać, ścierniska z kukurydzy pozrywać, żeby sobie na spokojnie już rozwozić, po prostu gdzie nawiozę, to bezorkowcem wymieszać. No i tyle. No i będzie zima. Skończy się wreszcie sezon 25. No ale jeszcze troszeczkę przed nami roboty. No i dobra, porządeczek ogarnięty z obornikiem, także biorę się za kiszonki na dobre. Tak jak mówiłem, kukurydzę już odkryłem. Przy tym wietrze, powiem wam szczerze, nie chce mi się folii odcinać, tylko oponę przewiozę na tą ostatnią pryzmę. Ej, tylko te opony to też się nie chce, bo piździawa dzisiaj taka niesamowita, jeszcze chlupnie wodą z opony. Chyba każdy wie, co to za przyjemność wątpliwa, jak chlupnie taką zimną wodą w taką piździawę. Ej, no ale jak trzeba, to trzeba, no. Nie będę jutro dnia tracił na takie pierdoły. Także dzisiaj chcę to porobić co najgorsze. I tyle, dobra, zaczynam od największych opon i później stopniowo, stopniowo coraz mniejsze. Się nie chcę wyłazić z tej dziejki. Ciepło, fajnie, w maniczce było zimno, to o, ale postawiłem łyżkę. Brawo ja. Dobra, to na drugi kurs pojedę. O kurna. Dobra, muszę się rozłączyć, bo jedną ręką. Uj, nie. Aj, powiem wam, jak dzisiaj mi się nic nie chce robić, to normalnie poezja. Najchętniej to mi się położył i pospał, kurna, ale... No cóż, no jak trzeba, to trzeba. O, jeszcze tu trochę parę opon do zebrania. Parę razy, bo to kurna było odrzucane, odrzucane. Nieodwożone, na szybko odkrywane.
Także trzeba tu zaraz nadrobić temat. No i dobra, jakimś cudem mission complete. Ale opon dzisiaj znowu nie porozkładam na pryzmie, bo dostałem inne zadanie bojowe. Zaraz z tatą będziemy cielaki kolczykować, bo ich się tyle narobiło, że jeszcze trochę i nie dojdzie się ładu, który jaki kolczyk. <coughs> Przepraszam. Także to też pilna robota. No i dzisiaj pewne, nie będzie żadnego talerzowania, abym dzisiaj wieczorem przyprowadził talerzówkę, to będzie sukces. Więcej nie ma co wymagać od dzisiejszego dnia. No i ciul tam. Jutro sobie od rana na spokojnie zacznę mieszać to wszystko. Tak więc nie ma stresu. A jeszcze obornik wywieźć na przyczepie. Ja pierdzielę. Mam tych zajęć dzisiaj dodatkowych. Takem czuł, że to się zejdzie, że to do południa to by było za łatwo, żeby to ogarnąć. Już jest popołudnie, już jest 15. <coughs> Także cielaki przykolczykować i można brać się za obrządek. Jeszcze w międzyczasie, jak zdążę obornik wywieźć, to będzie bajka. Opa. Ogarnięty temat. Chociaż jeden. Dzisiaj, nie no, jeden, dwa, bo i obornik, i pryzmy odkryte. Nie no, jest dobrze, jest dobrze. Ja tu sobie spokojnie podjeżdżam w Betlejemce odgarnąć, a tu mnie czeka taka niespodzianka. Patrzę sobie, a tu o. <laughs> Standard ostatnio. Te cielaki się tak pojawiają, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie. Ciekawe, byk czy jałocha? Pokaż no się, chyba jałoszeczka. No a jak, jałoszeczkę mamy. <laughs> Elegancko. Takie rzeczy to ja lubię. Krzyżówka z Brown Swissem już widać na pierwszy rzut oka. Idź, idź, idź do końca, do budki. Razu do budki, nie trzeba ci nieść będzie. Tup, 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 tup. No już na spacerze. No i tak właśnie można sobie zaplanować dzień, cokolwiek. <laughs> No jak to zwierzęta mają inne plany, ale najważniejsze, że wszystko szczęśliwe. Już poogarnialiśmy temat z krową, to mam chwilę jeszcze przed obrządkiem, wywiozę ten syf przy okazji. Liście z ogrodu zapakowane, także przyczepka dobroci jedzie, kolejna.
Ojejku, aż strach pomyśleć tam to, jak zacznę tytanem wozić z całego lata. <laughs> Obornik. Niby dużo tego nie ma, no ale jak w jedno miejsce praktycznie się woziło, no to nazbierało się sporo tego materiału. Szczególnie tutaj na jesieni sporo dowiozłem, jak czyściłem płytę, porządkowałem właśnie przed remontem obory, to właśnie tą płyta była czyszczona, to masa tego obornika zajechała. Oj, drzwi nie domknąłem, brawo ja. No, by jeszcze zostały na jakiejś gałęzi. No ale na szczęście opanowane. Także lecę, wyrzucę i można brać się za obrządek tutaj. Nie wiem, czy coś zdążymy zakolczykować, może kilka sztuk się uda. Chociaż to by już było parę mniej. Tak patrzę na tą gromadkę, no to tak 2 dni bite, żeby to rozpierniczyć. Żeby to było na miejscu wywożenie, jak to rozwożenie to znaczy, ale to miało być pod jęczmienie szykowane. Pod jęczmienie nie było czasu. To teraz po ziarnówce trzeba będzie to przewozić, ładować. Ojku. Taka to robota. No 2 dni tutaj trzeba będzie dobrze zapierniczać, żeby to ogarnąć. Się wydaje tej ściółki mało, mało, ale to mimo wszystko nakombinowały, także wysypujemy i lecimy na obrządek. No i cóż, jeszcze została mi na wieczór filia. Nie wiem, co będzie widać na tej kamerze, bo kurczę, nie chce mi się już patrzeć w telefon na ustawienia, ale dolatujemy na filię. Szybki obrządek z pół godziny i po robocie jest 18:30. Ogólnie jest taki trochę prześlizg, bo dzisiaj udój kontrolny, to raz, że dłużej się schodzi przy dojeniu, a jeszcze kontrolujący zootechnik miał kontrolę, także też troszeczkę w tych kwitach dłużej posiedział. Deczko później to się wszystko zaczęło. No i jeszcze w międzyczasie krówkę zasuszyłem, a to pierwiasteczka poszła na oborę, to taka energiczna, to ją trzeba było pomóc wydoić, no i się zeszło. Jak to przy tych zwierzątkach. Także jesteśmy na filii. Miałem latarkę włączyć, wyłączyłem kamerę. A brawo ja. <laughs> Czekajcie, gdzie to? O, dobrze. Już. Żeby coś tam było widać. No, a tu ryk. Ryk, od rana nie było gospodarza. Zawsze na powitanie to trzeba poryczeć.
I cyk, światełko. A wy jeszcze dużo macie, koleżanki, czego wy płaczecie? Dobra, gitara. I co, zaczynamy podgarnianie. Tu ścielić to nie muszę dzisiaj chyba wcale. Coś tak patrzę. Po tych kojcach. Wczoraj belka była wrzucona, była belka wrzucona. Tym ewentualnie trochę dorzucić. Kurde, ile one tej słomy przerobią. Wczoraj była prawie cała bela wrzucona, tylko resztkę tym przerzuciłem. Oj, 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 oj. Wy to tej słomy to przerobicie. W biedę mnie wpędzicie, stościółko. Tyle przerabiać. To zbankrutować idzie. Po 3 bele dziennie może wam ścielić, to by zadowolone były. No. Larry Juno sprawdza się wyśmienicie. W każdej oborze, powiem wam. Do każdej obory idealnie się dopasowuje. No to wygląda na to, że jest poobrządzane, kurde mol. Wreszcie. Tak jak mówiłem, pół godzinki jest 19, także mniej więcej tyle się schodzi, jeżeli nie ma paszowozu i nie ma dużo ścielenia. Bo jak wypada w ten kojec rzucić belkę, no to zaraz dodatkowe 10 minut idzie, ale chyba już ta krucha słoma się kończy. Dzisiaj normalna belka wpadła, także zupełnie inaczej to się ścieliło. Inna chęć do życia. No i cóż, no ciekaw jestem, jaki wynik wyjdzie dzisiaj średniego udoju. To znaczy nie średniego udoju, średnia wielkość udoju została. Czekajcie, bo mam zaproszoną kamerę. O, teraz może będzie trochę lepiej. No, ale myślę, że źle nie będzie, bo tych krówek się sporo nacieliło, a jeszcze troszkę będzie się cielić. Zresztą widzieliście te porody u mnie to tak z doskoku. A tą krówkę, która się wycieliła, to miałem dzisiaj właśnie chęć przeprowadzać. Mówię, zakolczykujemy cielaki i ją przegonimy. No, zajeżdżam, to trzeba przeganiać, doić i tyle. Ale najważniejsze, że wszystko jest w porządku, cielaczek zdrowy, ładnie wypił 2 litry siary, także jest ok. Krówka łożysko już się pozbyła, także tak jak należy, wszystko przebiegło. I ogólnie widzę, że jak się cielą na ruchu, to jest zupełnie inna bajka, jak wcześniej na stanowiskach się tam cieliły, no to była porażka, to był dramat, to nie było to, co trzeba. Teraz one sobie chodzą cały czas w ruchu, tylko aby zdążyć na porodówkę przegonić.
Czasami się zdarza tak jak dzisiaj, że się nie zdąży. No ale jak jest wszystko dobrze, to jest dobrze. Ona tak mniej więcej gdzieś koło południa musiała się wycielić, a że nikt tam się w tamtych okolicach nie kręcił, no to cielaka nie zauważył, aż dopiero ja po południu. No. No jedynie plan dzisiejszego dnia zrealizowany, jedynie co, no to niepokolczykowane cielaki, ale tam niecałe 10 jest sztuk, także to jutro sobie rano po śniadaniu. No i też talerzówki dzisiaj nie chciało mi się już jechać po talerzówę, także jutro rano przyjadę tu na filię na obrządek, to talerzówę zgarnę i od razu prosto na pole pojadę, bo to tak przemyślałem, że to bez sensu dzisiaj gonić po nocy, a tak sobie od razu po drodze na pole jedno pole zrobię. Także mi się wydaje, że lepiej tak będzie zrobić. I też jutro tylko tyle, co przed wyjazdem na filię cielaczki pokolczykować i gotowe. I można leczyć. A i Betlejemce pościelić. A dzisiaj z obowiązków zostało mi jeszcze podgarnąć krówką raz i przywieźć belki słomy dwie od razu, bo to bo jedną nie ma sensu jechać, to od razu dwie, żeby było na rano do Betlejemki i na wieczór dla cielaków do budek. Także takie obowiązki, uczepić wycinak i jechać ładowarką do garażu. 15 minut roboty i zrobione. Także tak, no, tak to wygląda, powiem wam szczerze. A i tutaj z filii jedną jałóweczkę muszę zabierać, bo już ona tak widzę, że już zaczyna intensywnie szykować się do porodu. O, nawet stoi tutaj koleżanka, o, ta gangrinka, ona na koniec miesiąca, na przełomie miesiąca listopada i grudnia ma termin, także już ją trzeba na dycht zabierać, bo jak tam się w Betlejemce wycielą, to pół biedy, gorzej jak tu by się wycieliła w tym motłochu, no to byłby dramat. A tutaj jeszcze trochę w tym największym końcu musiałem dorzucić słomy, tak popatrzyłem się, a żeby rano nie ścielić, to dorzucę im teraz, jak już macham widłami, to machnę parę razy więcej i jutro do wieczora wytrzymają, także jakoś tak mocno się nie brudzą, no ale no mówię, no trzeba troszkę tej słomy oszczędzać, bo tu jest otchłań. Ile by nie wrzucić, to wszystko przerobią, przerepczą, zmieszają, nie powiem z czym i tyle. I zostaje nam cały zysk hodowli. No i cóż, no. Ale najważniejsze, że tu się fajnie hoduje te jałówki. Roboty też jakoś dużo nie ma, no ale aczkolwiek też już coś myślę trochę tutaj te ścielenie modernizować, bo idzie tej słomy. No ale zaraz stopniowo będziemy, bo tutaj już jesteśmy na maks w obsadzie, jeżeli chodzi o DJP zwierząt. Już więcej nie wcisnę, no zaraz będzie się największe zabierać, mniejsze przywozić, także średnia wieku będzie się obniżać i też już trochę będzie się dzięki temu obluźniać. I najpilniejsze, co muszę tu zrobić, to przebadać nam tą grupę na USG, która niecielna, no to jeszcze raz na hormony.
No i jak to się zamknie temat, no to zamienić kojce i te wycielone puścić tam, a te do krycia puścić tutaj, te, które trzeba będzie ustawić. Taki właśnie jest myk, to trzeba zrobić, także to grudzień to będzie temat rozrodu i pilnowania tego. Także cóż, no kończę filma, lecę, ogarniam tam resztki i w międzyczasie montuję i wstawiam, żebyście mieli o jakiejś tam luźnej porze. Także dzisiaj monolog z filii dla odmiany, żeby nie było nudno. Także co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki jeszcze raz za każdą aktywność. Tak, mam świadomość, że sekcję komentarzy trochę zaniedbuję, no ale jak widzicie, cały czas dzień napięty jest tych zajęć multum, że się nawet nie wyrabiam w takie jesienne, spokojne dni, żeby ogarnąć takie tematy. No bo się nazbierało zaległości, nie ukrywam, i to tak jest, trzeba z tych zaległości powyłazić i później będzie z górki. Także co? Kurtyna!